Cześć moi kochani. Słuchajcie, ze względów na to, że już jest 1 styczeń, już jest nowy rok, chciałem nawiązać w tematycznym sposobie mojego mówienia do pewnej sprawy. Stowarzyszenie Szeryfa Internetu. Rozumiecie, że ktoś robi to nie ze względów finansowych dla siebie. Nie chce z tego mieć nic zysku. On chce pokazać coś, co nas wszystkich boli. I w rozmowie ze mną nawiązał do tego, że co się dzieje dziwnego z nami wszystkimi, że forma pewnej błahostki dla każdego z nas, jakaś drobna sytuacja nieprzyjemna może się wydawać błahostką, ale w nadmiarze wszystkich naszych problemów to nie jest błahostka. Wyobraźcie sobie, że 100 tysięcy osób mówi na jeden problem. Problem kradzieży kieszonkowej, problem bandytyzmu, problem tego, że ktoś kogoś kopnie na ulicy, pijak zaczepi kobietę. W pewnym sensie odosobnione przypadki są minimalizmem, ale łącznie wszystko razem wzięte jest wielkim problemem. Także pan Marek Optułowicz, rozmawiając ze mną, mówi tak: Grzesiek, jest problem, że ludzie nie chcą się zwracać do mnie, nie piszą o drobnych problemach, tylko czekają, aż im się zdarzy jakiś wielki problem. Zapamiętajcie jedno słowo, że czasami mała, delikatna rzecz stworzona nie tylko u siebie, ale u wielu ludzi, urasta do bardzo dużego problemu. Więc jeśli wam się wydaje, że pisząc do niego o małym problemie, on to oleje. Nie, on tego nie oleje. On pozbiera wiele takich spraw, nawiąże w swoim przekazie do was, do nas razem wziętych zrobić z tego problem, który trapi nas wszystkich. Wiadomo, że jak ktoś taki jak ja zostanie ofiarą kradzieży kieszonkowej, to jest drobnostka. Ale jak 10, 50, 100 osób w kraju jest ofiarą tych kradzieży kieszonkowych lub czegoś innego, to już jest większy problem. Także nie przejmujcie się tym, że na przykład coś, co was boli, jest drobnostką, dla was się wydaje, a nie warto mu zawracać tak zwanej dupy, prawda? Nie. Słuchajcie, to jest to, co nas boli. A stowarzyszenie Szeryf Internetu polega na tym, żeby docierać do ludzi. Nie tak jak politycy, którzy obiecują tylko jakieś gówna, bo lubią, bo muszą. Tylko Marek stworzył to dla was, naprawdę, dla was, dla was. Dla nas, dla was. Sam jestem związany razem z tym stowarzyszeniem. Jestem jednym z członków założycieli. I naprawdę będę się starał uczestniczyć. Wiadomo, że odległość między moim miastem a Marka miastem stwarza to, że kontakt nasz jest w pewnym sensie ograniczony, ale dojdzie do tego, że będziemy bardzo blisko współpracować i to jest na pewno, to jest pewne w tym roku. Więc jeśli macie naprawdę waszym zdaniem dość nieważne, nieistotne problemy, które wam się wydają, że są nieistotne, ale w sensie ogólnym te problemy nie dotyczą tylko was, ale i więcej osób. Zauważcie to. Czyli w pewnym sensie tak. Czasami namiastką jednego delikatnego problemu tworzy się wielki. Piszcie do niego, jeśli nawet Marek i stowarzyszenie nie wygra głównej nagrody 100 tysięcy Banku Millennium, to jest taka sytuacja, że na pewno w jakiś sposób będzie to zorganizowane. Będzie zorganizowany jego przejazd przez Polskę. Z tego co wiem, 15 bądź 17 stycznia Będzie Marek u Ulianka, u Konrada w Będzinie. Potem zaliczy Rzeszów. W związku z stowarzyszeniem, w związku z wywiadem, konferencją, rozmową ze mną również. Potem ruszy Polskę. Na pewno będzie taka sytuacja, że będziemy oczywiście podawali numer konta, na które każdy, kto będzie miał oczywiście tylko i wyłącznie ochotę, będzie mógł wpłacać jakiś datek. Na tym koncie te pieniądze będą przeznaczone tylko i wyłącznie na działalność społeczną w stosunku do Was, do ludzi. Nie tak jak politycy, nie. Marek jest dla Was, ja jestem również dla Was jako członek tego stowarzyszenia. Pamiętajcie jedną rzecz. Wszędzie, tam gdzie będzie jakiś problem, będziemy się starali dotrzeć, ale na to niestety też trzeba będzie mieć fundusze. Będziemy się starali wyeksponować wasze problemy, obojętnie jakie. Czy to będą problemy bandyckie tak zwane, czy to będą problemy innego tematu. Szeryf internetu nie będzie tylko i wyłącznie zwykłym szeryfem, będzie dla was szeryfem. I to nie jest szeryf jednej miejscowości, to jest szeryf całej Polski. Szeryf internetu i jego zastępcy, czyli kilka osób. Będziemy się starali dotrzeć do każdego problemu większego, a czasami do poszczególnych drobnych problemów, ponieważ zdarza się tak, że najdrobniejszy problem urasta do rangi problemu społecznościowego bądź ogólnopolskiego nawet. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam swoich widzów. TheHando721.